Cześć wszystkim, witam Was na warsztatach zorganizowanych przez firmę Fortum. Ja nazywam się Dariusz Wierzbicki i w Fortum jestem menadżerem do spraw rozwoju biznesu i wsparcia sprzedaży. I dzisiaj będę chciał Wam opowiedzieć kilka słów o rynku energii elektrycznej dla klienta indywidualnego w Polsce, o działalności firmy Fortum i też będę chciał Wam pokazać, jak wygląda faktura za energię elektryczną dla klienta indywidualnego. Pewnie to wiecie, ale pewnie nie wiecie wszystkiego, co na tej fakturze jest. Dobrze, teraz widzimy przykładową fakturę. To jest faktura wystawiona przez Fortum. I jak widzicie, mamy tutaj dużo cyferek, dużo różnych stawek, dużo różnych nazw opłat. No i większość odbiorców nie orientuje się w tym, co oznaczają te opłaty i od czego, od czego zależą. Żeby rozszyfrować sobie fakturę, to tutaj, przepraszam, tutaj mamy numer punktu poboru. Oczywiście tutaj dane są e, zmyślone, mamy same zera, ale każdy punkt poboru ma taki, powiedzmy, swój numer identyfikacyjny, numer I D. Nazywamy to numerem punktu poboru energii. Tutaj mamy okres, za jaki ta faktura została wystawiona. Na tym przykładzie to mamy pierwszego października, trzydziestego października, więc jest prawie za cały miesiąc bez jednego dnia, bo październik miał trzydzieści jeden dni. Mamy napisane, że był to odczyt klienta. Nasi klienci mają możliwość podawania samodzielnie odczytu i wtedy na podstawie tego odczytu wystawiamy fakturę. Jest to usługa, którą znajdziemy pewnie u większości sprzedawców działających na rynku. Oczywiście, jeżeli klient nie korzysta z takiej usługi, to wtedy faktura rozliczeniowa jest wystawiana na podstawie odczytu dokonanego przez operatora. U większości operatorów najpopularniejsze okresy rozliczeniowe to są dwumiesięczne. Na terenie Enea Operator i Energa Operator ten dwumiesięczny jest najbardziej popularny. Na terenie Tauron Dystrybucja, P G E Dystrybucja bądź Stoen Operator najpopularniejszym okresem rozliczeniowym jest okres rozliczeniowy sześciomiesięczny. I tutaj dostajemy prognozy do zapłaty i raz na pół roku rozliczenie. Oczywiście jest możliwość u każdego z operatorów zmiany tego okresu rozliczeniowego, ale to wiąże się z, ze zmianą opłaty abonamentowej, którą mamy tutaj. Czyli ta opłata abonamentowa jest zależna od tego, jaki mamy okres rozliczeniowy. Im więcej odczytów w roku operator musi dokonać naszego licznika, tym ta opłata abonamentowa jest wyższa. Tutaj na przykładzie... Tak?
A jak wygląda ten rzeczywisty e, odczyt klienta? Wysyła Wam na mail, ile wyszło e, na liczniku?
To znaczy nasz klient w naszej usłudze, ta usługa nazywa się rozliczanie na żądanie, ma możliwość wysłania nam stanu licznika S M S-em, na e-boku bądź mailowo i też może do nas zadzwonić, więc ma cztery opcje, jak może podać.
A jeśli na przykład nie odczytuje klient, tylko wy, to jest Ta opłata za odczyt wasz, tak?
To znaczy nie, to zawsze, niezależnie od tego, czy klient korzysta z tej usługi naszej, że może nam podać stan licznika i wystawimy fakturę rozliczeniową, operator zawsze będzie zgodnie z okresem rozliczeniowym odczytywał ten licznik i wysyłał go nam. My jako sprzedawca nie dokonujemy odczytu licznika, to jest rola operatora. I ta opłata zależy od tego, jaki mamy ten okres rozliczeniowy. Więc jeżeli korzystamy z usługi u sprzedawcy, że sami podajemy okres rozliczeniowy, sami podajemy stan licznika, to najbardziej nam się opłaca zmienić okres rozliczeniowy u operatora, na przykład na odczyt co rok, bo tam nam nie będzie zależało na tym, żebyśmy otrzymywali od operatora, bo sami podajemy, a dzięki temu jesteśmy w stanie sobie obniżyć opłatę abonamentową. Bo gdybyśmy mieli jednomiesięczny okres rozliczeniowy operatora, to ta stawka za dystrybucję opłata abonamentowa byłaby wyższa. Tutaj mamy rozliczenie dystrybucji. Ta opłata jest w tej części. Oznacza to, że wszystkie te opłaty my jako sprzedawca pobieramy od klienta zgodnie z taryfą, którą dla operatora zatwierdził Urząd Regulacji Energetyki i w całości odprowadzamy do dystrybutora. Więc my jako sprzedawca nie mamy wpływu na wysokość tych opłat. Odbiorca w pewnym zakresie ma wpływ na wysokość tych opłat, na przykład poprzez wybór okresu rozliczeniowego ma wpływ na wysokość opłaty abonamentowej.